No witam, witam, moi drodzy, ja jestem oczywiście Goldzor i niezmiernie serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Jak już po tytule doskonale wiecie, dzisiaj kolejna analiza, a dzisiaj przeanalizujemy gameplay gracza, który pod względem zdobytych już fragów w Warzone jest numerem jeden na świecie. Zobaczymy, czy te jego wiele fragów już zdobytych, bo prawie sto tysięcy, moi drodzy, to tylko wynik tego, że po prostu cały czas gra, czy może też jest po prostu na swój sposób bardzo dobry. No wydaje mi się, że raczej ta druga e, kwestia tutaj się sprawdzi, tym bardziej, że to jest gracz, który, bo teraz przechodzimy do statystyk, od tego chcę rozpocząć e, dzisiejszy materiał. To jest gracz, który zwycięstw ma już tysiąc sześćset trzydzieści cztery na koncie. Do tego K D na poziomie sześć i pół, trzy i pół tysiąca dim-, tysiąca damage'a na mecz. No i ta ilość fragów, ta ilość fragów dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta siedem. Tutaj niby pokazuje, że jest czwarty na świecie, ale no tutaj jakby ten ranking jest niestety również, e, zawiera niestety również, e, cheaterów, także no jest to numer jeden na świecie pod względem fragów i tego mu nikt na razie nie odbierze. K D również <laughs> bardzo, bardzo wysokie, nie ma co sobie, e, tutaj, e, tego nie mówić. E, no i sprawdzam, e, jego statystyki z ostatnich siedmiu dni. Zagrał sto sześćdziesiąt meczy, K D na poziomie sześciu, dwa tysiące prawie fragów i dwanaście fragów na mecz. Niesamowite statystyki. No i zobaczmy, czy Legendary sto siedemnaście S, bo to właśnie o niego chodzi, rzeczywiście jest tak dobry. Ja zakładam słuchawki, a was zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Celem tego odcinka jest tysiąc łapek w górę, także będzie mi bardzo miło, jeżeli uda się ten cel osiągnąć. No i zachęcam oczywiście do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco chociażby z takimi materiałami. Zaczynamy.
Sit, of course.
Oczywiście standardowo w tle słyszycie osobę, którą analizuję, bo to jest ze streama
That is not here, so... And they're taking shift. <laughs>
Leave a good tip, then, you know?
wycinek.
Yeah.
E, no jak widzicie, gra duo. Gra duo. E, nie wiem, czy to jest jego jakiś duo partner, czy gra z, po prostu z widzem na Twitchu.
You shoot my dead cops into my coffee.
Zgaduję, że duo partner. Czy to będzie miało jakieś znaczenie? Niekoniecznie. Myślę, że sam spokojnie Legendary, e, na duo może grać.
Uh, okay, I got the guys here.
Okej. Pierwsza akcja, jaką widzimy, to jest podjazd samemu
Oh!
kompletnie zagubionych ludzi, bo tutaj się schowali w garażu.
Dude, he blew up the chopper with a fucking rocket. It wasn't even near it, it was near to me Like then it goes to the rocket, uh, to the chopper.
I zdobył, i, i zdobył bardzo proste dwa fragi, mimo że broń wcale nie miał najlepszą.
Yeah.
To był, to był shotgun, który wcale taki dobry nie jest. No ale okej. Wylądował a, nie na Superstore, co jest warte odnotowania, bo na pewno zauważyliście to, że większość pro playerów na tym Superstore ląduje.
That's not reload. Got a vehicle. Mula.
Tym bardziej, gdy chce osiągać po prostu dużo fragów w meczu. Tutaj Legendary wylądował obok e, Superstora.
You have one?
I to jest rzecz, o której wam już kilka razy mówiłem.
I have.
Otóż czasami lepiej jest wylądować e, obok Superstora niż na samym Superstorze, a później ewentualnie zrotować w okolicach Superstora.
Let's find a trophy here quickly. Let's go.
E, no bo, bo ludzie, a, w sensie albo zrotować, albo poczekać na ludzi, którzy będą rotowali z Superstora, no bo doskonale wiemy, że na Superstorze zawsze jest dużo ludzi, więc to, że ktoś nie ląduje na Superstorze, e, a ląduje obok niego, nie oznacza, że nie ma szans na wiele zabójstw w tym meczu.
Alright, let's go. Give me all your schmeckles and belongings.
Zresztą już tutaj, jak widzicie, na początku meczu zdobył przecież dwa fragi Legendary. E, dobra, mają pieniądze na zrzut, także tutaj będzie zrzucik.
Thank you.
Zobaczymy, jakimi broniami będzie grał.
This heavy machine gun.
To jest świeży gameplay, więc zgaduję, że bronie e, z jakiejś Cold War'a.
Oh my god. I said heavy machine gun, then like the character said
A i się zgadza. Ok, mamy Diamatti Akimbo, bardzo mocna broń na blisko i D M R-a.
yeah. Fuck. Light machine gun.
Niesamowicie zepsutą broń na daleko z kolei.
Up Henry.
D M R, moi drodzy, zresztą o tym pojawił się już odcinek na kanale. Przynajmniej mam taką nadzieję, że w momencie, gdy oglądacie ten odcinek, to widzieliście już odcinek o D M R-ze na kanale.
Second you can, I think
To jest broń, która w momencie, gdy nagrywam ten odcinek, zadaje sto siedemdziesiąt pięć obrażeń w głowę. Także dwa strzały w głowę i ludzie z pełnym życiem, z, pe-, z pełnym armorem, no nie ma ich. No, no nie ma ich. A w zasadzie osoba, która ma jeden Kevlar i ma full życia, to ginie na jeden strzał w głowę. No, ta broń jest niesamowicie zepsuta.
even up close, it's too fucking good.
Na pewno to spatchują, bo jest po prostu za mocna. Schemat do D M R-a, jeżeli was to interesuje, albo wiecie co, podsyłam wam w przypiętym komentarzu odniesienie do, do filmu, w którym o tym mówię, nie ma co się powtarzać.
Lemon. Lemon.
Możecie sobie z pewnością znaleźć ten film na kanale. Przynajmniej taką mam nadzieję, że do tego czasu już rzuciłem. Jeżeli nie, to przypominajcie się w komentarzach, to na pewno wam tutaj dopiszę, jeżeli ten materiał, tego materiału bym nie podlinkował.
Are you killing bots? These are the Diamante, Ilo.
Ok, biorą bounty. Mm.
No, I back to the vehicle.
No i przydałby się im pojazd, który mają już zresztą oznaczony. I to właśnie myślę pojazdem będą tutaj robili podjazdy.
Oh, those guy here.
Ja sobie pozwolę otworzyć napój.
What?
Okej, troszkę tutaj nie potrafię ostrzałów. O! Bomba gazowa, bardzo ciekawy pomysł tutaj rywala jego.
Oh, bad idea.
Propsuje. Propsuje. No ale tego wyjścia to już nie propsuje.
Got him.
Oj, a ten to...
Still, ah.
<laughs> Okej.
A ten to już był w innej rzeczywistości.
So mad.
Stojąc w miejscu.
Like mumbling something.
Okej. Okay. Wyglądało to na to, że mogą mieć problemy, tym bardziej, że on podjeżdżał przez ten gaz, co nie było swoją drogą zbyt mądre.
Yeah. You could hear his frustration.
Nie róbcie tak, no bo oczywiście wchodząc w gaz wasza postać nie jest w stanie celować, mimo że tutaj miał bronie, którymi nie mógł celować, czyli Diamatti Akimbo, no to jednak no po prostu nie przechodźcie przez gaz, tak?
Alright, we have money for selfies and ooh-ah. U A V. Dude, I had like the most awkward stun you could ever imagine, though.
Myślę, że nie ma co tu więcej dodawać.
I'll buy U V selfie.
Ale przeciwnicy okazali się wyjątkowo słabi, mimo że to początkowe zagranie, tak jak mówię, było, było naprawdę ok.
You robbed it. You go with the vehicle, go with the vehicle. Oh shit, it went left, okay.
Ok, widzi kolesia na dole tutaj, to jest z ich zlecenia, idzie on do góry klatką.
Yeah, yeah, he's, he's going up now.
To jest niewygodnie podjeżdżać zawsze te klatki, ale zobaczmy.
I do it.
Zobaczmy, jak to zrobi.
Oh.
O, czekał. Okej.
Yeah, that was so close.
No, widzicie moc tutaj tych Diamatti Akimbo.
That's why I'm afraid with this akimbo. They're inaccurate as it gets.
Eee, a to, co jest przy podjeżdżaniu tych klatek właśnie nieprzyjemne, to to, że po pierwsze, ciężko jest podjechać, już wiecie, to wyjście drabinką, gdy nie macie żadnych granatów.
Yeah. You gotta pray that the force is with you.
Eee, a po drugie, właśnie ktoś może się kampić na, na tej klatce tam w rogu i tam jest słaba widoczność zawsze i, i można głupio zginąć.
Yeah. Whoa. On the police station.
No tutaj Diamatti Akimbo wygrało ten pojedynek. I tyle. Ale no tak jak mówię, podjeżdżanie takich budynków. No zresztą o tym trzeba byłoby osobny film nagrać, jak podjeżdżać takie budynki.
Alright. Don't you want the U V? Yeah, take U V.
Myślę, że to też ciekawy pomysł na serię, w którym gdzieś bym tam wam próbował analizować, pokazywać, jak można podjeżdżać różnego rodzaju budynki na Werdańsku, które się przecież powtarzają.
Wow. Light machine gun.
Dużo budynków zbudowanych jest tak samo.
Yeah.
A, no i właśnie to jest jeden z tych problematycznych budynków.
Tony's flying a chopper out the sky.
Są gorsze do podjeżdżania miejsca, ale to też nie jest łatwy budynek do podjechania.
He's going to hell for that.
Zobaczcie, ile ludzi tutaj jest przy tej straży pożarnej. Zobaczmy. Diamatti Akimbo na blisko wjechał po prostu pistoletami prosto na twarz gościowi.
Insta killed him. Pretty sure that.
Od razu kewując się rotuje do budynku obok.
Oh! You scout me, man.
Okej, na górze jest typ. No i zdejmuje go w ułamku sekundy.
Go.
osiem już fragów, osiemdziesiąt dwie osoby do końca.
Okay, let's push that way.
Oznacza sobie od razu, chci-, chciał oznaczyć przeciwników, oznaczył sklep, ale chodziło o oznaczenie przeciwników.
Ready.
To też jest coś, co będę zawsze powtarzał.
Now you see what we've been doing? Ugh, fuck, I can't English.
Oznaczajcie sobie, póki działa wam to B S P, tym bardziej jak gracie właśnie w teamie.
You see what we've been doing in tournaments? We split vehicles all the time, unless it's a chopper.
Różne punkty, gdzie w danym momencie są przeciwnicy, wtedy mniej więcej wiecie, gdzie możecie się kogoś spodziewać.
Yeah, yeah, yeah. On one?
Teraz D M R pokazał z kolei moc. To jest pięć strzałów bez headshota.
No, this flash.
Na tyle ściąga D M R, moi drodzy. Więc to też jest bardzo prosta sprawa. Okej, bardzo tutaj pewny siebie wyskoczył z auta.
I'll, I'll, Never mind. Yeah, I got money, it's all good.
No i wygrał bardzo prosto ten pojedynek. dziesięć już fragów.
Rich.
Should have went the other way when I died.
Jego teammate, nie zwracam uwagi za bardzo, ale chyba nie fraguje za dużo, więc to on jest raczej osobą tutaj od fragowania.
Right? Okay, I allow you to drive vehicle. Just choke if I don't. Great coaching.
Okej, bardzo dużo pieniędzy mają, więc to musi pójść potrójne B S P. Dokładnie to robią w tym momencie. E, dzięki temu oczywiście będą, e, wiedzieli dokładne położenie każdej osoby na mapie.
Let's go for this, uh, friends.
Okej, oznacza, oznaczają sobie właśnie jedną ofiarę, w sensie jeden, jeden team.
I think they're parachuting? No, they're they're not, they're not, they're okay, I think they must be here.
D M R i to będą proste fragi. A może nie takie proste?
Okay.
Okej.
Where's your buddy?
I know, but I nearly downed them.
Dziwny ma celownik. Raczej, kurde, nie polecam tego celownika, co on ma. To jest bodajże ten Vision Tech. Grajcie tym Axial Arms trzy. Axial Arms trzy X. Tak on się bodajże nazywa. Bo tutaj ta obwódka celownika bardzo dużo zasłania ekranu, prawda?
This one, man.
I, i tego chcemy uniknąć. Bo o ile na daleko to nie będzie jakoś strasznie przeszkadzało, tak na blisko z tego D M R-a jak strzela, to jak widzicie zasłania naprawdę sporą część ekranu i może czasami zasłonić przeciwnika, więc nie ma co sobie utrudniać życia.
Far.
Yeah, key card too.
Oh, nice.
A jak już chcecie robić w ogóle tego D M R-a na blisko, co, co też nie jest głupią opcją, no to już jakby jakiś kolimator
The most frustrating thing happened to me today, man. I got a specialist, but I used all Cold War guns, so I didn't have, like, you know, too much benefit out of it.
Oh yeah, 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 yeah.
jest tutaj najlepszym wyborem.
Really sucks.
Dobra, dwanaście fragów.
Let's go.
Mają na B S P, więc powinni sobie po raz kolejny kupić te B S P.
<laughs> Spot on steroids. <laughs> It's really good, this gun, yeah.
Jednak nie kupują.
Yeah, that's the D M R here.
Może mają jeszcze? Nie zwróciłem uwagi. Może mają w kieszeni po prostu i dlatego. Co nie zmienia faktu, że mogli kupić i puścić. Okej, miał, miał jego teammate.
Someone in chat said it's the F A L on steroids.
Oznaczyli sobie zlecenie. Wezmą zlecenie i tu będą kolejne podjazdy.
Dude, it's not wrong, man.
No, ale sam fakt, moi drodzy, że ten koleś ma już prawie sto tysięcy fragów w Warzone. Oczywiście bardzo dużo gra, bo z tego co wiem, to on ponad osiem godzin dziennie streamuje, dzień w dzień, więc jakby siłą rzeczy grając tyle w Warzone dużo fragów się zdobywa. Ja dla porównania mam lekko ponad pięć tysięcy, bo generalnie w Warzone aż tak dużo nie gram, jak, jak wam się wydaje. Natomiast o sto tysięcy to jest naprawdę, to robi wrażenie ta liczba.
Down it first.
No przy tym K D to naprawdę robi wrażenie. No i to też jest gracz, o czym nie mówiłem na początku, który nie gra pod winy. On ma tych winów również dużo, ale gra bardzo agresywnie, jakby nie zależy mu na tych zwycięstwach.
But he popped it. Oh, really?
Dużo widziałem, bo sobie prześledziłem mniej więcej kilka jego spotkań przed tą analizą.
Yeah, just like
I had one apparently. That's good.
Dużo widziałem, e, meczy, w których, w których ma po prostu dwadzieścia fragów, trzydzieści osób do końca i tak jakby mógłby już bezpiecznie zacząć grać
But I can be sniping you from Uh,
on the right.
i tak z fajnym wynikiem zakończyć mecz, on dalej puszuje i często ginie po prostu przez to. Okej. Fara wziął w międzyczasie.
To tego nie zauważyłem, kiedy zamienił te diamanty na fara, przepraszam was, zamuliłem. Ale far na blisko, bo, bo, bo do tego będzie używał.
Right
To też jest bardzo mocna broń. Okej, ucieka tym autem.
Oh, oh, no.
Oj, wysiadł złe, ze złej strony. Znaczy z dobrej strony, zawsze się z tej wysiada.
Yeah, I'm gonna buy another thing.
Jak, jak z poziomu kierowcy wysiadamy, ale miał dużo szczęścia teraz, że nie trafili dodatkowo kulki. Jest w ogóle otoczony składami, ale D M R tutaj zrobi robotę, ja to czuję. Okej, zbija shield temu, oni już nie wychylą. Więc ma chwilę spokoju. Niestety to jego auto już jest zniszczone, już go nie ma w sumie, więc nie ucieknie stąd tak łatwo. Zmienia kąt. Bardzo dobre zagranie. Dobija w końcu tego gościa. Zmienił swoje położenie, nie? To, to jest to, do czego was zawsze namawiam, żebyście robili chaos, gdy, gdy, gdy podjeżdżacie budynki, albo w momencie, gdy ktoś was gdzieś się spodziewa, to zmieńcie po prostu kąt.
Can't even see him.
Z innego okna wychylcie, wybiegnijcie lekko za budynek, tak jak on teraz, i wychylcie zza budynku.
How much would you hate me for more Q eleven if I would buy shields now? The fuck?
Zawsze da wam to yy, większe szanse na ubicie kolesia. Oczywiście to może się skończyć tym, że on by tutaj wyszedł z tego budynku i ktoś by go w plecy zabił, bo akurat tam biega, ale tak to se możemy gdybać, nie? Jakby e, mówimy tylko o sytuacji, gdy, chcie, gdy, gdy chcemy w danym momencie zabić danego przeciwnika i nie mamy pojęcia za bardzo, co się dzieje wokół nas.
Choice.
Okej.
Oh, that bounce is great.
Oj, banalny frag. Co ten kolega tu robił, to my nie wiemy, ale to już jest czternaście zabójstw.
Shit. One more now. Uh, yeah, U V shields, yes.
No i generalnie wam powiem, że y, irytuje mnie ten, ten celownik do D M R-a strasznie, nawet jak to oglądam, więc nie wiem, jak on może tym grać.
Can you take the chopper if you're still in there? Yeah, I heard you.
Mam wrażenie, żeby dużo lepiej mu się strzelało serio tym Axial Arms trzy. A na pewno ma odblokowany ten celownik, bo on tam wcale nie jest jakoś daleko do odblokowania.
Taking time. You know what, right now?
Okej. Ci kolesia. Oj, teraz miał dużo szczęścia po raz kolejny, ale
Whoa! You won't believe what I've just seen. He raised him from the... Ah, okay, I know what happened.
szczęście to jest również coś, czego bardzo potrzeba w tej grze.
I actually don't know. He, he couldn't have done it.
Mówiąc szczęście, mam na myśli oczywiście to, że go tutaj dodatkowo jedną kulką nie trafił, bo wtedy by nie żył, nie?
This guy, dude, revived him from another room.
To jest, to jest tak, że tam koleś pewnie strzelał z biodra i akurat ta jedna kulka zaważyła.
Revived him from a different room. Weird. Through a wall? Maybe.
E, ale tutaj generalnie ten podjazd nie był najlepszy w jego wykonaniu, bo ma tego fara, ale on nie jest zrobiony na blisko.
Yeah, I'm trying new guns.
Bo ma celownik e, na daleko, więc dziwny wybór.
Man, let's go left.
Dziwny wybór. Far jest oczywiście bardzo mocny na blisko dzięki e, szybkostrzelności i time to kill, które jest bardzo wysokie.
I want some kills. Nah, man. Nah.
E, natomiast no, ten setup do fara mi się nie podoba.
Sharing is caring.
Ale nie oceniam, moi drodzy, to jest numer jeden gracz na świecie pod względem fragów.
I don't care. Yeah.
Ja tylko mówię to, co uważam. Możecie się z tym zgadzać, możecie się nie zgadzać. Chętnie zawsze wejdę w dyskusję. Ok, teraz troszkę nie trafia strzałów, ale ostatecznie udało mi się ich zabić.
<laughs> Here you go.
Generalnie to lobby, wracamy znowu do tego tematu, to lobby wydaje się być bardzo proste jak na, jak na ich standardy, ale muszę powiedzieć, że to jest wycinek ze streama.
We got a trophy system here.
You're getting sniped at.
Patrzcie, ten stream trwał pięć godzin, to jest gdzieś no, ponad połowę i tak jakby tutaj nie było żadnego, nawet nie było szansy na reverse boosting, on po prostu gra non-stop mecze pod rząd.
Yeah. Oh, from oh, the window. That's where, like, I know <laughs> humor is shit. I cracked him, but garbage, man.
Więc to nie jest specjalnie takie lobby, takie im się trafiło po prostu, na to wychodzi.
Okay, there's no chance this chopper is dying to gas.
Hmm. Próbują teraz wziąć helikopter, bo generalnie brakuje im czegoś do podjazdów szybkich.
Yeah, but Cold War guns have no Warzone versatility. I've decided, no matter how O P the gun is at some distances, they're just not Warzone guns.
Yeah, material.
No zdążą wziąć tą helkę, jasne, że zdążą.
Yeah, they're not like built for this kind of, you know, aim.
Okej, zauważył kolesia.
What gun did you just kill him with?
Tutaj było widać problem broni z Cold War'a, o tym mówiłem chyba w poprzedniej analizie.
Oh, okay.
E, prędkość pocisków w broniach z Cold War'a jest na
You're taking the long way, dude.
Looking for money. I know you're so
niewystarczającym poziomie do Warzone w porównaniu z broniami z Modern Warfare.
Oh.
Są jakieś dodatki, które powiększają tą prędkość pocisków, ale generalnie często dochodzi do sytuacji, że
I'm
probably
strzelacie i e, gra nie rejestruje waszych strzałów, bo ta prędkość pocisków jest za niska i te pociski nie dolatują po prostu.
looking for campers. Card, what we can go. Yeah, we got the optional bunkers. But fuck it.
To jest, to jest zepsute kompletnie, jakby te bronie z Cold War'a są bardzo mocne, ale, ale ta prędkość pocisków u nich jest naprawdę słaba.
Did you pick up a trophy system?
yeah,
I, I dlatego, tak jak teraz widzieliście, on nie mógł kompletnie trafić tego kolesia, ale to nie przez to, że nie trafiał tak jakby kolesia, tylko ta prędkość pocisków uniemożliwiała mu
I don't know, like, there was a trophy somewhere at some point. Oh, I found a trophy, never mind.
closing in.
trafienie gościa, jakkolwiek to dziwnie brzmi, ale no tak ma się sytuacja
You need a, you need a loadout, do you?
Yeah, I need a loadout.
z broniami z Cold War w tym momencie.
Let's do it.
I don't have.
Let's not do it here.
I też wątpię, żeby to było celowe zagranie, po prostu źle są te bronie zoptymalizowane pod Warzone.
Got a U V to pop.
Nie tylko w kwestii oczywiście prędkości pocisków, ale, ale to jest jedna z tych rzeczy, która no zdecydowanie musi być
No, I can buy one. I'll buy a loadout and a U E. And actually, I'll buy a loadout.
Loadout.
poprawiona, bo, bo jak znerfią damage tych...
Oh shit!
Ojojoj!
Behind us.
Yeah, yeah, yeah.
Jak znerfią damage tych broni, to już w ogóle byłyby bezużyteczne.
Don't touch. Clutch, motherfuckers, dude.
Teraz bardzo ciężka sytuacja. No challenge'uję gościa ze snajperką, ale ten nawet strzału nie oddał. Nie rozumiem. O, oj.
This guy looks like garbage.
Okej. No nie jest to najlepsze lobby.
I couldn't see him.
Nie będziemy się tutaj owijali w bawełnę tematu.
The sniper got you, man. Like, he decided to clutch me though.
Na ich poziom gry to nie jest najlepsze lobby. No ten koleś, gdyby był dobry, ten drugi, to by go zabił, bo on tutaj, widzieliście, w pewnym momencie przestał strzelać, stał na otwartym terenie.
He literally was staring at you, just switched right back to me and finished me. <laughs> Like, like what a fucking asshole.
To się powinno skończyć śmiercią.
Uh, I leave you five hundred for a selfie.
Oh gee, thank you.
Ale to już jest swoją drogą dwadzieścia fragów, moi drodzy.
Oh, I gotta go inside.
dwadzieścia trzy osoby do końca. To jest dobry mecz pod, pod względem ilości fragów.
Oh shit, I see where you got shot from. Really?
Okej, widzi snajpera, który do nich celuje.
Dude, everybody is like focusing me. You're unlucky.
Nie chce go podjeżdżać z helki, tylko wysiada. O, i powali ich dwóch. Dokładnie tak, D M R. Jak już trafiasz, to giną w ułamki sekund ci ludzie. No i teraz użyje helki do podjazdu. Wyskoczy, zmieni na fara. A nawet sobie zmienił siedzenie. To już w ogóle super zagranie.
Okay, dude, don't worry. Brother man got him.
Dokończone fragi, mają helkę, dwadzieścia dwa kile.
Wanna try the Fafar? Or the M fourteen?
You all want a what?
Do you wanna try one of my guns?
Which one you got?
Fafar and M fourteen.
Give me whatever.
B S P sobie mogą kupić, albo, albo jego teammate self-revive'a. Zawsze warto mieć self-revive'a, to też będę powtarzał.
Buy selfie, dude.
On może naprawdę uratować mecz. Więc zobaczmy, co jego teammate kupi.
And give me money for you.
Właśnie to skupił. Kupił self-revive'a. To raczej powinien być zawsze priorytet.
Buy it, brother man.
Let's try the let's try the D M R.
Ten self-revive, żeby każdy w teamie miał. Bo, bo naprawdę to może, nie zawsze robi różnicę. Może wam się wydawać, że jest bezużyteczny ten self-revive, bo najczęściej oczywiście to wygląda tak, że ktoś was powala i od razu yy, zabija.
I should have taken the D M multi with it. Really, really bad.
Ale są takie momenty, że was ktoś powali, wasz teammate zacznie go obijać, on o was zapomni albo zabraknie mu amunicji, wtedy wy się szybko podnosicie, zabijacie.
Uh, it's in the garage.
No, są takie momenty i naprawdę warto e, brać tego self-revive'a cho- choćby pod takie momenty, które się zdarzają raz na dziesięć meczów, ale, ale warto.
I got it. More dudes here. What the?
E, działa im jeszcze zlecenie, więc fajnie. O, mają kolesi tutaj na tym wysokim budynku.
But I think in the staircase. Let's go to the roof.
Alright.
Wykorzystają helkę do podjazdu. Dokładnie tak. Jest ich dwóch, więc super. High ground zrobiony, no i teraz to oni są w gorszej sytuacji, ci pod nimi niż oni.
What? I didn't pick up the Alright.
Widzicie, <laughs> jak prosto to tutaj zadziałało.
What?
Sprawdzę klatkę. Stan. Nie ma ich tu.
No hit?
Czyli są jeszcze niżej. Okej, to dziwne. To w takim razie co oni robią na tych piętrach? Okej, tu ich też nie ma. No i co? Będą siedzieli na którejś z tych klatek na końcu, tak?
They probably went to the other side.
Dude, these guys are boring. I don't want to fight them.
Nie, rezygnują i jakby kompletnie rozumiem ich w tym momencie. Nie ma co ryzykować e, oraz tracić czasu na takich gości.
You want an ammo box? I got an ammo.
I like put it on the chopper and then like put an ammo box. I take the ammo box.
Nie wiadomo, co oni robią, a i tak zaraz powinni ich spotkać, bo przecież ten budynek nie jest w strefie.
That'll even make it easier for you.
You wanna get the ammo?
Yeah.
Teoretycznie to mogą mieć na drugiej klatce, nie?
For this, uh, exciting the players.
Mogli to jakby przejść, ale oni są przekonani, przynajmniej on jest przekonany, że gdzieś na dole są.
And I don't care. Let's go.
Out we go. We can gatekeep them in a minute, probably.
No i jak widzicie, odpuścili. Odpuścili kompletnie. Ja to szanuję, ja to rozumiem. Nie ma co tracić czasu po dwa fragi. One nie zrobią jakiejś kolosalnej różnicy. A mogli jeszcze głupio zginąć przez to.
I like
Okej, teraz o, D M R, D M R.
Oh, it penetrates. Oh my god.
Jesus Christ.
<laughs> Absurdalna jest ta broń, naprawdę.
Don't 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 be afraid to shoot it fast. Like tap it as fast as you can at these ranges.
Yeah, yeah, yeah.
Okej, zakupy szybkie. Potrójne B S P poleci. <laughs> Tak jest.
Yeah, yeah.
Nie, jednak nie. A mają tu jeszcze jednego kolesia, to jest System Trophy. Okej, no i to będzie, oj.
Let me finish him.
To będzie ultra prosty frag dla nich. No ale trzeba przyznać, że ludzie w tym lobby naprawdę nie są na najwyższym poziomie. Bo to jest któryś z kolei już gość, który stoi w miejscu.
Go down to the pharmacy. Hi. Alright, that's it.
I czeka po prostu. Okej, teraz na head glitchu on i przeciwnik. Zobaczmy, kto wygra ten pojedynek. Przypominam, strzał w głowę z D M R-a sto siedemdziesiąt pięć damage'a.
Cracked him.
Więc jak jesteś celny z tej broni, to w tym momencie nie ma na nią mocnych. O, jego kolega dostał łeb.
Uh,
Nie wiadomo skąd.
Group again.
On może dostać łeb zaraz z lewej. Okej, podnieśli się.
They're boys jumping up now on the ground.
got him.
No i powala gościa i będzie podjazd.
Push him. Fuck, gas is here too. Get in, get in, get in.
Tak, bierze kolegę.
You're good, you're good, go.
Never mind.
No, you're good. I'm gonna push him.
Jednak nie wziął kolegi.
Dead.
Wow.
No co ja wam powiem. F A R, D M R, jeden z lepszych zestawów
Should have came with me, by the way.
Yeah.
na obecnym etapie sezonu.
Because my mind there was like, you're gonna trade me or I'm gonna trade you.
Co nie zmienia faktu, że według mnie przynajmniej któraś z tych broni
One of the two.
Yeah.
powinna być zrobiona typowo pod blisko. Tutaj choćby ten celownik jakby tutaj był którejkolwiek z tych broni na blisko.
I have enough time to res. I don't know why didn't you do it.
Może mu się gra wygodnie z takimi, ale przy tej jednej akcji tam wcześniej na blisko wydaje mi się, że ten F A R z tym celownikiem go prawie zgubił, bo jest oczywiście wolniejszy A D S, dłużej celujecie, no i nie chcemy tego na blisko, tak?
Good time to take that. Got Wonder Woman.
Więc,
You got a U V to pop?
No, I don't.
więc to jest taka moja porada tutaj.
There's a guy in the window there, right? Or am I blind? Blind. Those guys below us.
No.
No i zostało w sumie sześć osób. Oj, Fire Shotgun!
Oh, dude, dude. Oh, fuck, help. Never mind, I'm fine.
Okej.
The recoil.
No teraz... Teraz F A R na, na jego szczęście dał radę, ale tutaj było blisko zgonu, co?
Oh, they're all dead, but we're getting sniped from the bounty house
No, Fire Shotgun, mimo że został minimalnie znerfiony, bo niestety minimalnie, no to, no to właśnie, no minimalnie znerfiony, dalej sieje spustoszenie.
Ow.
Trzeba być bardziej celnym po prostu z tego Fire Shotguna. On, on już nie wybacza tej, tej niecelności, ale no w dalszym ciągu jest bardzo mocny.
Gonna show him what I got. Oh, dude, the gas is here. Get out, get out.
Oj, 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 oj. No to może, to może nas zgubić, gdy się ta maska załącza. Nie są w dobrej sytuacji, ale dzięki tej helce widzicie, jak szybko rotują. Dlatego to jest ważne. To jest ważne, żeby mieć pojazd zawsze. No i co, zabiję go ze śmigła.
Okej.
Got him. Keep, keep doing it, I'm Alright, second.
trzydzieści fragów w ten sposób. No i fajnie. Ostatni skład został, okej. No to to już jest endgame. W sensie, no endgame już jest od, od, od dłuższego czasu w takim razie. Dopiero teraz zauważyłem, jak szybko to lobby zostało powybijane.
I will right. You wanna try the Fafar too?
W ogóle nieprzyjemna strefa na endgame, nie?
Uh, eh, if you want to, I don't care.
Uh,
Cztery osoby zostały na mapie wraz z nimi i na takiej strefie mają ich szukać.
oh, it's two guys alive.
No dobrze, że mają tą helkę, to, i, to ich zaraz znajdą, ale wyobraźcie sobie tutaj biegać po prostu samemu.
They're in the bunker, <laughs> right? For sure.
To może naprawdę się długo nie znaleźć. O, bunkier jest otwarty, ktoś był w bunkrze.
That is Q V.
Może oni?
Oh, no, no, they're behind the shack. Okay, okay.
O dobra, o. To oni się sami zdradzili.
Uh, that's a bad place to land there, actually. Over here is good.
Na spokoju. Myślę, że to będą proste fragi dla nich. D M R na daleko. Okej, ten kolega już ma zbity shield.
Maybe I can penetrate that? No, I can't.
Próbuję skanować, ale chyba się nie da tego, tego budynku przeskanować, tak mi się wydaje.
Or I'm just not hitting. I don't know.
No ale oni są teraz w fatalnej sytuacji.
Mounting this gun is un unfair.
Doskonale wiedzą ci, gdzie oni są, za tym budynkiem. Jakby mieli nalot, to już by było G G.
I do.
A tak to jeżeli oni nie zdejmą któregokolwiek z nich, no to, to Legendary z ziomkiem wygrają tą grę. Oj, no to teraz, teraz to już jest koniec.
On one.
Ah.
Watch yourself, no shields.
Nie udało im się dobić, ale nawet jak się podniosą, to zobaczcie. No.
On one.
Okej, no to to już jest koniec, moi drodzy.
Taking the chopper. You know what? I'm going full ham on them.
A jeszcze dla pewności.
What? I hit a tree.
O!
Get him, get him, get him. Hold out.
Okej.
Where is he? Behind the rock?
Yeah.
Yo.
What a fail.
Yo, jakby to przegrali przez to.
Fuck. Jesus.
Ja pierdzielę. No widzicie? Widzicie? Nigdy nie można lekceważyć rywala. No gdyby przez to przegrali ten mecz, ja pierdzielę.
What a fail, man. My bad.
Wyobraźcie sobie sytuację, że w momencie, gdy, gdy on wybucha tą helką, bo, bo zahaczył jakiś słup, czy tam jakieś drzewo, no po prostu, o Jezu, nie, no nawet nie chcę się mówić, Jezus, ale ta końcówka mogła się obrócić <laughs> kompletnie w drugą stronę. No tutaj ta pewność mogła ich zgubić. Tak czy siak, moi drodzy, trzydzieści dwa fragi. trzydzieści dwa fragi w ten sposób, jak prosto to wyglądało. Wow. Dajcie znać, co sądzicie o Legendary. Okej, ten gameplay, jeżeli chodzi o lobby, naprawdę wyglądał łatwo. W sensie ci przeciwnicy nie byli dla niego zbyt dużym utrudnieniem, ale jakby samo rotowanie, tempo rozgrywki naprawdę na najwyższym poziomie. No i przypominam, to jest numer jeden na świecie pod względem fragów. Dawajcie znać, co o nim myślicie, proponujcie kolejne osoby ze sceny proplayerów do analizy, a ja już się z wami żegnam. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, no i subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco chociażby z tego typu filmami. To wszystko, mówi Goldzor. Na razie.